Ok. Wszystko nam się nagrywa. Wszystko nam się nagrywa. Cześć moi drodzy. Dzisiaj mamy środę, 8 kwietnia. Pokażę Wam dzisiaj kolejną rzecz. Nawiązywałem w ostatnim filmie, kiedy robiliśmy półkorpus wielkopolski, do tego tematu. Przypomnijmy sobie. Ramka, tak? Ramka, która nam została jako odpad z produkcji półkorpusu. Dzisiaj wykorzystamy. Pokażę Wam, jak zrobić z tego powałkę ocieplająco-wentylacyjną. To jest ta powałka. Ja wykonuję takie powałki, na moich ulach one się znajdują, widzieliście je w trakcie przeglądu. Powałka znajduje się z takiej ramy drewnianej, fizeliny, z jednej i z drugiej strony czarnej i w środku znajduje się słoma albo siano. Dzisiaj mamy wysezonowane i schowane siano z zeszłego roku. Suchutkie, eleganckie, idealnie nadaje się do produkcji takich powałek. Także co, zabieramy się do pracy. Ja Wam pokażę mniej więcej, jak to składać, jak robić taką powałkę bez żadnego problemu. Najważniejsze jeszcze przygotowanie tej ramki, o którym Wam wspominałem też przy przeglądzie, że powałka wypuszcza bokami wilgoć, która się wydostaje z ula. Już Wam pokazuję, jak to się odbywa. Tutaj, na przykładzie tej powałki, w tym miejscu, tu, tu, tu i tu, nawiercam otwory, tak? Te otwory są po to, żeby wilgoć, która jest w środku, wydostawała nam się na zewnątrz. Sprawdzimy tylko, czy się dobrze wszystko nagrywa, elegancko. Wilgoć, która wychodzi z ula, dochodzi do słomy, przechodzi przez fizelinę, dochodzi do słomy, słoma wypycha wilgoć, kumuluje i wypycha wilgoć na zewnątrz przez te otwory. I tyle. I żadnej większej filozofii. I w momencie, kiedy wiatr dmucha, nie dostaje się tutaj żadne powietrze bezpośrednio, nic nie przewiewa, tylko ładnie to wszystko nam wentyluje. Zrobimy tutaj po trzy otwory, mniej więcej, jeden centralnie i dwa po boku. To jest bez mierzenia te otwory. One się będą znajdowały i tak tylko pod fizeliną, pod krawędzią fizeliny. Więc tak naprawdę weźmiemy sobie pierwsze lepsze wiertło. Tutaj mamy takie wiertełko. Weźmiemy sobie wiertarę.
O, i przywiercimy parę otworów. Zobaczcie, ja mam tutaj taki poręczny stolik. Szkoda, że materiału wam nie nagrałem. Ten stolik, ten który tutaj stoi, znalazłem kiedyś na złomie. Dorobiłem do tego te dwie deseczki. On miał tą funkcję takiego skręcania w postaci takiego ścisku do trzymania. Idealny do pracy. Zobaczcie. Ściska elegancko, podnoszę za ramkę zaciśnięte. Trzymam ją w pionie, mogę sobie wiercić, przerzucać do robienia daszków, powałek, korpusów. Idealnie się nadaje taka. Widziałem je w Castoramie i w Leroy bodajże, z tym, że tutaj zamiast tych desek miały tak zwany element, który był z płyty pilśniowej. Najprawdopodobniej komuś ta płyta pilśniowa się uszkodziła i on wyrzucił ten cały stelaż z tymi mechanizmami do skręcania. Tu są takie dwie. Możemy sobie skręcić z kąta. Dla mnie super sprawa. Poręczny, elegancko składa się. Więc dobra, przystępujemy do dzieła. Wiercimy tutaj trzy otwory. O, wzięliśmy sobie nie takie wiertło. Trochę tępe. Coś znajdziemy innego do drewna. Tutaj do wiercenia. Dobra, tu mamy taki. Nie chcę teraz wyciągać wierteł. Ok. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I ostatnia klamka. Raz, dwa, trzy. Widzicie? Ja w ogóle tego nie celowałem. To jest tylko po to, żeby było. Ma to spełniać zadanie wentylatorów i nic poza tym. Dobra, mamy w ten sposób przygotowaną ramkę. Teraz musimy zrobić w taki sposób, że użyjemy fizeliny na jedną stronę. Przybijemy ją, już włączam sprężarkę, albo wiecie co, zrobimy to tak, tylko gdzie jest mój taker? Tu jest mój taker. Nie wiem, czy mam zszywki w nim. Nie mam zszywek. A chyba nie kupiłem nowych, ale okej, dobra, użyjemy pneumatycznego zszywacza, pistoletu zszywającego. Więc teraz tak, ja sobie dociąłem tutaj fragment takiej fizeliny. Zobaczcie, do tego dociąłem tak duży fragment fizeliny. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Ponieważ będziemy to nakładać i składać, żeby to miało ładny wygląd. Ja sobie włączę sprężarkę. Weźmiemy pistolet pneumatyczny.
Tak zwany w międzyczasie przeczyścimy sobie tutaj pistolet. Ja go ostatnio przesmarowywałem. Tylko na łapę bym tego kurzu. Dobra, wracamy. Sprężarka jest nabita. Także mamy dużo powietrza. Lecimy. Tak jak tapiceruje się materiałem, tak jak robi to tapicer, o tak bym powiedział. Zobaczcie. Zawijamy sobie, pamiętajcie, że fizelina musi być szersza tutaj jakieś 5-10 cm i w tym miejscu robimy w ten sposób. Ja nie nabijam tutaj bardzo dużej ilości zszywek, dlatego że później jeszcze z drugiej strony będziemy to dobijać, więc to jest tylko symboliczne, żeby nam się fizelina trzymała. Widzicie? Tutaj, w tym miejscu, zszywki nie poprzebijały nam materiału. Zobaczcie, odwracamy teraz wszystko na drugą stronę. W ten sposób. Wygodniej będzie nam tak. Naciągamy to. Czyli naciągamy jeden narożnik. Fizelina ma to do siebie, że jest delikatna, więc trzeba to robić bardzo delikatnie. Dobra, mamy tutaj zrobione. Teraz zajmiemy się wyprowadzeniem narożników. Ja robię to w ten sposób. Zaginam sobie kopertkę do środka. Zawijam na zewnątrz. Przybijam. To samo robię z drugiej strony. Czyli koperta i zawijamy do środka.
I w ten sposób mamy zrobioną podstawę do umieszczenia słomy do środka. Zobaczcie, ja przygotowałem słomę w takiej postaci. Nie jest to słoma posiekana, jest w kawałkach. Wypełniamy, tak? Wypełniamy w ten sposób. Można to zrobić teraz, ale można też zrobić inaczej. Zobaczcie, można to zrobić w postaci kieszonki. Pokażę Wam dalej. Czyli zaginamy ten narożnik, wyprowadzamy sobie ten narożnik lub ten narożnik, tak? Zrobimy to teraz mniej więcej. Obetniemy sobie długość, bo nie jest nam aż potrzebne tyle materiału. Skąd ta długość? Ta długość jest z szerokości rolki wychodzi, dlatego powstaje nam taki odpad. Zawsze możemy to gdzieś tam użyć, nie ma z tym żadnego problemu. I zobaczcie, robimy tak, zawijamy w ten sposób, wywijamy ładnie brzegi, jak prawdziwy tapicer. Zaciągamy w możliwie jak najlepszy sposób, żeby ta krawędź tutaj, którą mamy z jednej i z drugiej strony, tu Wam pokazuję, była w miarę równo zaciągnięta. I przybijamy, tak? Łapiemy sobie tutaj, tutaj. I tu nie dojeżdżamy do końca, zrobimy sobie mniej więcej w 1/4. Pokażę Wam dlaczego. To samo robimy z drugiej strony, czyli wkładamy flizelinę do środka, zawijamy, podwijamy w ten sposób dla estetyki i przybijamy. I w jednej czwartej. Zobaczcie, co teraz nam powstało. Powstała nam koperta, gdzie możemy włożyć sobie słomę. Róbmy to małymi partiami, żeby nie porozpychać. I wypełniamy całą naszą powałkę słomą.
Piękny zapach. My to lubimy, pszczoły też to lubią. Jeżeli zacznie Wam się wypychać w tym miejscu i w tym miejscu, wcale się tym nie przejmujcie. Słoma później pod wpływem ucisku, ona się bardzo ładnie ugniecie i ukształtuje się do pozycji poziomej. Im więcej tego włożymy, tym większą będziemy mieli izolację, tak? Czyli ładnie to trzeba porozpychać po narożnikach i wypełnić tutaj w całości. To nie jest siekana, zobaczcie, że to są takie kłosy różnej długości. Tak jak kosiarka to skosiła, zostało to zbelowane. Ja robię zawsze lekką górkę, bo tutaj zostawiam później szczelinę do dokończenia, więc to później mi się ładnie rozchodzi. Widzicie? Jaki brzuch powstał? Niczym się to nie przeszkadza, wcale się tym nie przejmujcie. To wszystko później się ładnie ułoży. I teraz zobaczcie, ostatni etap zakończenia. Ja robię to w ten sposób, żeby było w miarę ładnie, że podwijam sobie końcóweczkę i zabijam ją w ten sposób. Tak? Słomkę później odetniemy. Jeżeli powstał jakiś garbik, to tym też się nie przejmujcie. Wytnijcie to i tak będzie ok. Uzupełnimy sobie zszywki z drugiej strony.
Powałka gotowa. Zobaczcie, jak to super wygląda. Pasuje idealnie, ocieplone, z wentylacją. Wszystko, co najważniejsze w tej powałce mamy, to mamy ocieplenie, wentylację, odprowadzenie wilgoci. Myślę, że więcej nic nie trzeba. Takie poduchy można robić też pod daszki, które wystają poza obrys. Polecam. My takie stosujemy. Także niedługi film, ale bardzo fajny. Bardzo szybko się to robi. Jeżeli mamy przygotowany materiał, mamy przygotowane takie rameczki, to praktycznie w przeciągu krótkiego dnia możemy tych powałek narobić sobie bardzo dużo. Są to super ocieplacze i świetnie odprowadzają wilgoć. Do następnego nagrania będziemy robić szybkie dennice. Pokażę Wam, jak zrobić najszybszą dennicę, jaką można zrobić, też wykorzystując ten element. Dzięki, cześć!